E, widzimy światła tutaj przykryte za tabelą. Mamy już pięć zapalonych świateł, trzynaście tysięcy obrotów u Szykuca. Zobaczmy. Znacząco obniżył obroty, ale ruszyli. Słaby start Wojtka Bobrowicza. Spada na trzecie miejsce, nawet nie wiem czy nie na czwarte. E, dzielą go od dwa Red Bulle. Bananino odpuścił ostatecznie, nie chciał tutaj ryzykować. E, tam jedzie obok Bananino Życą, tutaj wypchnięty Życą przez swojego kolegę zespołowego. E, tutaj jest kontakt między Williamsem a Alpiną. Na szczęście tutaj Iguana opanował swój samochód. Nie mamy tutaj wypadku. Shrek z Lenim. Tutaj ponowny kontakt, mały wyjazd na trawę przez Shreka. E, jadą bok w bok teraz e, Dominik z Lenim. Tutaj Leni, który spowolnił stawkę i właśnie Braudo musiał wyhamować się na kierowcy Mercedesa i się nam obraca.
E, bardzo ciekawe jest to, co mówisz, bo ja miałem wrażenie, że Brown dojechał cały czas na ostatniej pozycji, a Leni po prostu no, był kilka pozycji przed nim i walczył z Piotrkiem Sysem. Leni, który był w kapitalny sposób objechany przez Dominiksa, ale naprawdę chciałbym zobaczyć to z jego onboardu, jak to wyglądało, bowiem niemal w stylu Ediego Irvine'a, który objechał bodaj Jacques'a Villeneuve'a w dziewięćdziesiątym siódmym na starcie. Mogę się mylić, ale mam wrażenie, że taki manewr miał wówczas miejsce. Eddie Irvine, który w zasadzie został niedotankowany na pierwsze okrążenie, ale było to właśnie tylko po to, aby wyprzedzić Jacques'a Villeneuve'a i wyprowadzić Michaela Schumachera na pierwsze miejsce. To się udało. Mamy proponowane strategię softy, medy i dwa razy soft oraz raz medy. No nie wydaje mi się, aby takie strategie.
Mamy atak do sto trzydzieści R, jednak nie, ale z przodu Wojtek Bobrowicz walczy już z Szykucem. Chce odzyskać straconą pozycję od kierowcy Alfa Tauri. I jeszcze wcześniej mieliśmy jeden manewr, tam był nawet kontakt między kierowcami w zakręcie Spoon, ale to jest póki co nieistotne. Wojciech Bobrowicz teraz od zewnętrznej będzie, będzie próbował, no i nie, nie ma szans, e, kiedy Szykuc jest e, wręcz o połowę samochodu z przodu i jest w dodatku po wewnętrznej pierwszego zakrętu. Tutaj wtedy manewr wydaje się być prawie wręcz, że niemożliwy.
I zobaczymy, czy będzie to miało miejsce do zakrętu sto trzydzieści R. Pali R z Szykuc, robi to również Bananinho. I po wewnętrznej w zakręcie sto trzydzieści R tutaj bez większych problemów będzie manewr udany, troszeczkę wjechał za szeroko. Szykuc próbuje do szykany Casio, nie, tutaj jeszcze się jeszcze się wstrzymał. Będzie miał natomiast D R S do zakrętu numer jeden i tutaj może być szybka kontra ze strony kierowcy Alfa Tauri. A Wojtek Bobrowicz minimalnie, ale szybciej od Leppera, a Szykuc nie ma R S-u, ale ma D R S i to chyba nie starczy. Zrównają się z Bananinho, dochodzi do minimalnego, nawet nie minimalnego, a skromnego kontaktu, ale Bananinho obronił tą swoją trzecią pozycję.
Wypycha Bananinho w pierwszym zakręcie.
Lepper, Lepper! Lepper obrócony, a więc Wojtek Bobrowicz na autostradzie do zwycięstwa, ale szkoda kierowcy Haasa, tak to się dobrze układało, ale to jest to, o czym wspomniałem!
O, jeszcze się rozbija!
Te temperatura opon miękkich i to musi być neutralizacja, no nie ma innego wyjścia, stoi poprzek na środku toru Lepper.
Czeka Wojtek Bobrowicz, no nie może zbyt szybko zestartować, bowiem Bananienio już czeka na jego błąd i Wojtek nie zrobił tego najlepiej, ale trzy dziesiąte to jest spokojnie dystans, który pozwoli mu tą pierwszą pozycję otrzymać. W dużo gorszej sytuacji jest Dominik i Szaku, tutaj będzie free wide, ale agresywnie poszedł Piotrek Sus poza torem, ale wyprzedził Dominiksa i Szaka.
Oj!
Pytanie, czy odda te dwie pozycje? No, chyba według gry przed wyjazdem na tor minimalnie znajdował się przed y, zawodnikiem Alpine i Ferrari. Kapitalny manewr Piotrka Susa. Jest w tym momencie na piątym miejscu, ale pytanie, jak to będzie rozpatrzone przez sędziów i czy Dominik albo Szaku nie zgłoszą kierowcy Mercedesa szapoba za ten manewr, bo pójść tak agresywnie to naprawdę trzeba mieć cojones.
E, tam wystąpił kontakt, e, jeśli chodzi o Piotra Susa, no ale raczej nie skończyło się to uszkodzone skrzydło. Chlejix tam poleciał na bandę i traci przednie skrzydło, jeszcze e, może, da, e, może dalej jechać w tym wyścigu, no ale e, szanse ma tutaj e, naprawdę słabe. Lenny z Brown tutaj, e, Lenny bardzo wdypnął Brown tutaj na e, wyjeździe z nawrotu, na szczęście nie skończyło się to jakimś większym incydentem, no ale Brown to na pewno na tym e, bardzo ucierpiał. Dominik przez moment przypalił nieco E R S-u, ale widać, że ma świadomość tego, że lepsza sytuacja wystąpi, kiedy będzie miał D R S. Iguana się wciska teraz Dominiksowi do ostatniej szykany. Zobaczmy, ma wewnętrzną i no tutaj niestety nie miał zbyt dobrego wyjścia z przodu. Żydson wyprzedza Bananinho, więc e, można powiedzieć nareszcie to się nam wydarzyło. E, zobaczmy z perspektywy Shreka, jest, co się tutaj dzieje. Iguana wyprzedza Dominiksa, e, Shrek wciska się Dominiksowi.
Sus leci! Sus leci i tam być może był kontakt chyba z Szekiem, a nie, z Szykucem, przepraszam, tam była walka między tymi kierowcami. W pierwszym zakręcie, czyżby po zewnętrznie Szykus spróbował wyprzedzić Susa i ściął po prostu zawodnika Mercedesa. Sus się wycofuje, a więc to koniec występu zawodnika Mercedesa. Nie wycofuje się, on się rozbija i mamy drugi samochód bezpieczeństwa. No to teraz myślę, że czołowa czwórka zjedzie dalej serwisowej po hardy. I będzie miał dużo więcej czasu, aby uformować stawkę, aby oddalić się od samochodu bezpieczeństwa. W zasadzie mógłby ruszyć już na wyjeździe z szykany Casio. Chciał to zrobić, ale zarzuciło delikatnie jego bolidem. trzydzieści przewagi nad Szykucem to nie jest dobry restart, a tuż za Wojtkiem Bobrowiczem jest Żydson. Półtorej dziesiątej, ale nie pali E R S, więc tutaj nie będzie ataku. Natomiast Bobrowicz nie ma zamiaru czekać za Shrekiem. Chciał wykorzystać hybrydę do wyprzedzenia kierowcy Aston Martina. To się nie udało, a więc czy do końca pierwszego sektora pozostanie za zawodnikiem z zespołu Silverstone? Zaraz się przekonamy, no różnica w tempie jest olbrzymia. Poleciał nam Protos, który miał okazję wrócenia do wyścigu po wielu problemach w tym wyścigu. Nie wykorzystał tego, dużo szybszy jest Bobrowicz od Shreka, ale nie ma tutaj po prostu gdzie jeszcze wyprzedzić. To jest bardzo wąski tor.
Patrząc na obecne konstrukcje, to można powiedzieć, że wręcz ciut za wąski na te bolidy. Oczywiście jest gdzie wypytać, ale tych miejsc jest trochę mało. Czy teraz do agrafki opóźniają obydwoje do hamowania, ale chyba dochodzi do kontaktu.
Tak! Jest kontakt!
Dochodzi do kontaktu, chciałem powiedzieć, że chyba da radę. No i faktycznie jest Bobrowicz przed Shrekiem, ale to wszystko będzie chciał wykorzystać Życon od razu. Jest włączony system E R S, będzie przed kierowcą Aston Martina, więc z dużo y, większą łatwością zawodnik Red Bulla znajduje się na czwartej pozycji i przede wszystkim nie stracił dystansu do Wojtka Bobrowicza. To było dla niego kluczowe, a Bananinho ponad sekundę przed Szykucem. Te hardy powinny oddać pod koniec, ale grunt to się teraz, grunt to się teraz utrzymać przed kierowcą McLarena, co się nie uda Szykucowi.
E, błąd Szykuca.
Za bardzo chciał utrzymać swoje drugie miejsce i musi jeszcze patrzeć w lusterka, bowiem Życon będzie próbował, zaryzykuje na grafiki, chciał zaryzykować, obronił się Szykuc po wewnętrznej, ale teraz dużo lepsze wyjście Życona, dużo większa trakcja na tych oponach i jest na pozycji numer trzy, obraca się Protos i to jest koniec wyścigu dla kierowcy Alfa Romeo i to jest trzeci samochód bezpieczeństwa.
Powiem ci coś więcej!
Czeka tutaj ze swoim restartem, on nie chce ruszyć już po Casio, był kontakt między Shrekiem a Życonem, tylko że cały czas różnica między nimi to była cztery dziesiąte, więc mam wrażenie, że to był po prostu błąd sesji. Bobrowicz utrzymuje prowadzenie, tuż za nim Życon, a Shrek rusza.
Spójrz na to, co jest z tyłu. Lenny tutaj od zewnętrznej pokonuje Shreka i jest kontakt między nimi. E, jest ten moment z przodu Shrek. Lenny ostatecznie musi pożegnać z tym atakiem. E, z tyłu również było blisko. Szykuc z Bananinho e, już się zdążyli zamienić pozycjami, więc Szykuc jako pierwszy z tej grupki, która zjechała do boksu, się nam przebija i robi to drugi raz. Shrek nam się obraca. E, Szykuc skakuje przez to na czwarte miejsce, wyprzedzając Browndo, no i oczywiście przez obrót drugiego Astona Martina, więc Shreka, więc te Aston Martin tutaj postąpiły.
Bananinho, Bananinho do pierwszego Dagnera, jest świetny zakręt, to jest koniec wyścigu dla Bananinho i to jest efekt założenia hardów.
Oj!
Stracił na dzień dobry pozycję dla rzecz Szykuca, a potem próbując walczyć z kim? Z Brown, jeśli się nie mylę.
Otwiera D R S za kierowcą Mercedesa. Kierowca Alpine nie ma baterii Lenny, w przeciwieństwie do Szwaga, który jeszcze z niej korzysta. No i tutaj już spokojnie przebija się przed Mercedesa. Dominik za to tutaj broni się przed Szykucem, który się wciska od wewnętrznej w pierwszym zakręcie. No i Szykuc jest z przodu, ale teraz ma wewnętrzną Dominik, to jest bardzo ślisko. Utrzymują się obaj kierowcy, ale było parę kontaktów, na szczęście tutaj z poszanowaniem dla siebie się zachowują. I proszę bardzo, jednak Szykuc tutaj cały czas z przodu. Zobaczmy, Dominik tak, zostaje na ósmym miejscu, jeszcze gdzieś się tam pokazywał, ale mimo wszystko naprawdę ładna walka w tej krętej i wąskiej sekcji.
To jest strata co najmniej czterech punktów.
Wciska się Szaków, sto trzydzieści R, zostawia miejsce na szczęście Iguana. E, jadąc sobą bok bok, e, hamuje ta Iguana, nie chce tutaj e, wypychać kierowcy Alpiny, jak to mogliśmy widzieć na obrazkach z historii realnej Formuły jeden. E, no ale tutaj korzysta z D R S-u i mimo wszystko wydaje się, że chyba to nie wystarczy. Ma za mało nieco R S tutaj kierowca Williams. Pamiętajmy, jest to ostatnie okrążenie. Jeszcze miejsce do wyprzedzenia kierowcy Alpine powinien mieć.
Wojtek Bobrowicz, kompletna deklasacja, wygrywa Grand Prix Japonii, pierwszy wyścig po powrocie do ligi E R S i od razu pewne, przekonujące i po prostu niezagrożone niemal od początku zwycięstwo po, po, poza startem, na którym utracił jedną pozycję, tak naprawdę wyścig bez błędów, aczkolwiek mam wrażenie, że sam Wojciech na konferencji powie, że troszkę mógł pojechać lepiej, jeżeli chodzi o samo tempo, no ale jeżeli chodzi o pozycję, lepiej być po prostu do niego nie mogło.
Bardzo możliwe. Leni dojeżdża na pozycji ósmej, co ciekawe Iguana skakuje na czwarte miejsce, piąty jest Dominik, szósty Szaku, szósty dopiero Szykuc. No i potem właśnie przechodzimy do kierowcy Mercedesa. W końcu dojeżdża nam do mety Shrek. No i chwilę sobie zaczekamy na Bananio. Na pewno zdecydowanie krótszą chwilę niż będziemy musieli czekać na Brown Dog.